Siema. Wrzuciłem kiedyś na YouTube'a jeden filmik z obsługi cysterny. Takie skrócone podstawy na skróty i w ogóle. Paru znajomych mi mówiło, żebym wrzucił jeszcze coś, no to e, nagrałem jeden filmik. Rozładunek e, paliwa lotniczego na lotnisku. Zasadniczo nie wolno takich rzeczy nagrywać, a tym bardziej nagranych publikować. Ale w tym jednym przypadku, e, jak już rozładunek był w toku, więc nie ma nagrane, jak się co podłącza i w ogóle, już jest wszystko gotowe. Także jak już wszystko było w toku, zapytałem gościa z obsługi lotniska, czy mogę to nagrać. No to mi powiedział, że mogę, jeżeli tam nic nie będzie z, z infrastruktury lotniska pokazane. No więc nagrałem na szybko, warunki są słabe, e, scenariusza nie było, reżyser ze mnie żaden, więc wyszło słabo, mm, ale jakoś wyszło. No i z uwagi na to, że takie filmy zasadniczo yy, nie mogą powstawać, a jak już powstaną, nie mogą być publikowane, więc jak się ten trafił, to sobie pomyślałem, że lepszy taki jak żaden. No i że co? No i wrzucę. No nie słychać niektórych rzeczy doskonale, parę razy się pomyliłem, bo scenariusza nie było wcześniej. Eee... Kto chce, to sobie obejrzy kilka razy, bo słabo nagrane i może coś tam się dowie, wyłapie, zorientuje. Eee... No jak ktoś chce pohejtować, to też będzie miał okazję, co ja mam to głęboko w czterech literach. Także zapraszam do oglądania. Teraz będzie widać, jak wygląda rozładunek cysterny pompą, którą wyposażona jest cysterna. A więc tak. U góry zawór denny jest oczywiście otwarty. E, zawory oddechowe są otwarte. Tutaj są wylewki. Trochę głośno, bo chodzi pompa z tyłu i napęd pompy z przodu, jest uruchomiony silnik. I teraz tak. To jest wylewka z cysterny. Zawór klapkowy jest otwarty, bo trwa rozładunek. To jest zamknięte, znaczy zapięte. Teraz tak, tym wężem tutaj, tym tutaj wężem, o, słabo palcem się celuje, tym wężem e, produkt wchodzi do pompy. Pompa jest hydrauliczna, teraz jest rozładowywana klasa trzecia. E, krótko mówiąc, paliwo lotnicze.
Pompa pompuje tędy sobie i tędy wypompowuje do tego węża. Tym wężem sobie paliwo idzie do góry, do zbiornika, ładowane jest od góry. Ten drugi czarny wąż to jest powrót powietrza. To, co się paliwo, e, czyli produkt, załaduje w tym zbiorniku, to żeby nie było ciśnienia, no wiadomo, powietrze musi gdzieś ujść i uchodzi tym czarnym przewodem, który wraca do cysterny. I tędy, tym przewodem i tutaj górą, tu wchodzi do cysterny. I to jest tak zwany załadunek w obiegu, rozładunek w obiegu zamkniętym. No dobra, tak to wygląda w praktyce. E, błędów takich reżyserskich jest tam sporo w tym filmiku, więc dodam trochę teorii do tej praktyki, żeby to było bardziej czytelne dla laików, którzy z tym nie mieli do czynienia i, i chcą spróbować pierwszy raz, bo ci, którzy zrobili to chociaż jeden raz, nie mają tu co oglądać i w ogóle się tu nic nowego, ciekawego nie dowiedzą. Szkoleń profesjonalnych nie prowadzę ani za darmo, ani odpłatnie. Nie mam na to w ogóle czasu, ani weny, ani zdolności. Także to tylko takie lajtowe tematy dla tych, którzy zupełnie nie wiedzą, o co chodzi. A więc tak. E, cysterna, zbiornik zamknięty. No bo nie mówimy tu o zbiornikach typu wiadro czy jezioro, tylko o zamkniętych. Zbiornik, do którego rozładowywałem to paliwo, to też jest zbiornik zamknięty. No więc tak, jeżeli w zbiorniku zamkniętym jest ciecz i na dole otworzysz zawór, żeby ta ciecz wypływała, czy to grawitacyjnie, czy za pomocą, tak jak tu w tym przypadku, pompy, nieistotne. Ciecz wypływa. Jeżeli zbiornik jest zamknięty, to ubytek cieczy sprawi, że w zbiorniku zacznie powstawać tak zwane podciśnienie. Podciśnienie e, może doprowadzić do dwóch rzeczy. Albo zapadnie się beczka do środka, tak jak, nie wiem, pijesz wodę z butelki, no i pijesz, pijesz, nie przestajesz, nie wpuścisz tam powietrza, to się butelka po prostu zapada do środka, taka plastikowa, nie? Więc z cysterną może się zdarzyć dokładnie to samo. Mi na szczęście się jeszcze z cysterną to nie przytrafiło, ale byłem świadkiem, jak w Bułgarii na bazie paliwowej stało się to z cysterną kolejową i zapadła się, zassała się do środka właśnie cysterna kolejowa. Huk straszny, jebnęło konkretnie, znaczy to się wytnie może.
Jebnęło konkretnie, że aż się sam wystraszyłem, bo myślałem, że pierdolnęła jakaś bomba, a jestem na zakładzie paliwowym, to trochę, no wiadomo, człowiek zbystrzał w moment. No ale to inna historia. W każdym razie tak. Eee, żeby nie powstało takie podciśnienie, trzeba e, otworzyć jakiś zawór w zbiorniku, na przykład w cysternie, którym będzie się to ciśnienie do, dostawało do tego zbiornika, do tej cysterny w miejsce ubytku produktu, na przykład tego paliwa, jak w tym wypadku. Taka sama analogiczna sytuacja, tylko wprost proporcjonalnie odwrotna, jest w zbiorniku, do którego ładowałem. Czyli jest tam jakieś ciśnienie, załóżmy, że takie zerowe, powiedzmy, atmosferyczne. No i jest lub nie jakaś resztka towaru i zaczynam ja tam wpychać, wpompowywać swój towar, produkt, prawda, te paliwo. No i jest zbiornik zamknięty, wpychamy paliwo. Co się dzieje? No, robi się ciśnienie, bo nie ma gdzie ze zbiornika zamkniętego, powtarzam, zamkniętego, uciekać gdzieś to powietrze, czy jakiś tam inny gaz, jeżeli się inny znajduje w środku. No i trzeba otworzyć jakiś zawór, żeby tego ciśnienia nie było, ponieważ w pewnym momencie ciśnienie byłoby tak duże, że osiągnęłoby, przynajmniej mogłoby w teorii osiągnąć wydajność pompy i wówczas pompa przestałaby pompować. Ewentualnie jebnęłyby jakieś tam uszczelki, wąż by pękł, czy inne tam atrakcje takie. Różnie. Nie trenowałem jeszcze tego. Nie doprowadziłem do takiej sytuacji, to nie wiem, co się dzieje. W każdym razie, ee, wracając do tematu. Rozładunek w obiegu zamkniętym polega na tym, że te ciśnienie, które musi ujść ze zbiornika, do którego ładujemy produkt, jest wężem wpompowywane do drugiego zbiornika, czyli do mojej cysterny w tym wypadku, z którego produkt wypompowujemy. No i wraz z przemieszczeniem się cieczy z jednego zbiornika do drugiego, powietrze, ten gaz, załóżmy jaki by tam nie był, jest kompresowany i wypychany tym drugim czarnym przewodem z powrotem do cysterny, czyli do drugiego zbiornika, z którego jest rozładunek. No i następuje tak zwane wyrównanie ciśnień. Niektórzy nazywają to gaspędem, w sensie, że ten gaz umownie napędza rozładunek tamtego produktu i to pomaga, no na pewno nie spowalnia, czy przyspiesza.
Według mojej wiedzy z fizyki nie. Bo po prostu dochodzi do sytuacji zerowej, wyrównanie ciśnień i tyle w takim obiegu zamkniętym. Ale nie jestem specem w tych klimatach. Niektórzy mówią gaz pęd, może to i coś pędzi. Jakiś gaz, nie mam pojęcia. W każdym razie tak to mniej więcej wygląda. Rozładunek w obiegu zamkniętym. Załadunek wygląda identycznie, tyle że wszystko się kręci w przeciwną stronę. Nie z mojej cysterny do zbiornika, tylko ze zbiornika do mojej cysterny. I cała filozofia różnicy między załadunkiem a rozładunkiem w obiegu zamkniętym. Także nara.